Chcesz grzybicę?
<laughs> Nie, nie chcę.
Co nam przyniesie jutro?
Bo się pogniewamy.
A to co to? Potrzebujesz klucza. O, może się da kupić u kogoś to.
O, jesteś już. Chodź, siądziemy gdzieś. Zaraz się zaczyna.
Piękny moment. <laughs> Jezus. No, ta maska. Kurde. No nie no.
Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdom na przekór. Otwórz te rany, a potem zalecz, aż w zawiły losu ułożą się wzór. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez.
Skip, skip, skip.
Chcę śnić czarne losy splątane,
No kurwa, nie psuj! Cicho bądź.
fiołkowe oczy, mokre od łez. Za wilczym śladem podążę w zamieć i twoje serce wytropię
Cholerny kabel mi
Przez gniew i smutek stwardniałe w kamień, rozpalę usta smagane
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi,
Tfu!
wiatrem. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy, mokre od łez.
Nie dadzą posłuchać.
Nie wiem, czy jesteś moim przeznaczeniem, czy przez ślepy traf miłość nas związała. Kiedy wyrzekłem moje życzenie, czyś mnie wbrew sobie wtedy pokochała? Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez.
Ale polecieli.
Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy, mokre od łez.
Piękny moment. Angielska wersja lepsza. To idź na YouTube'a i sobie oglądnij angielską wersję. Nie marudź. No. Ładnie zaśpiewała. Bo japońską nawet jak chcesz. Jest w ogóle? Nawet Geralt. Proszę.
Ja go znam!
Czy to jest ta z Białego Sadu?
To on mordował temerskich chłopców w Białym Sadzie!
Cichaj, kobieto. Przyszliśmy tu na koncert.
To morderca?
O Jezu.
Jest wojna, a na wojnie ludzie giną.
Idźcie kłócić się gdzie indziej!
Noż co za chamstwo, znowu burdy i awantury. A mówiono mi, że to porządny lokal.
Jak znam Geralta, dupę komuś ratował, nastawiając karku.
Kogo ratował? Ludzi mordując!
Nie daj się sprowokować.
Idźcie awanturować się za drzwiami!
Chodźcie. Cisza! Ja chcę posłuchać muzyki!
Stolica kultury. Kurwa mać.
Ale burdę zrobiła. Było tak fajnie.
Pozwól.